Cześć moi drodzy, z tej strony Konanek, a dzisiaj, dzisiaj skrzydłowe, dosłownie dwa skrzydłowe, zagrane z Porkiem. Mam nadzieję, że wam się spodobają, ale jeszcze zanim zacznie się odcinek, chciałem was bardzo serdecznie zaprosić na mojego Facebooka i Instagrama i też Twitcha, do których link znajdziecie sobie w opisie filmu. A tymczasem spójrzmy, jak nam poszło z Porkiem. A na początku co to było, że ten Rush tak weszedł i mnie tak zabił i potem ciebie zabił?
Nie, bo ja go zabiłem, ale nie widziałem.
A, drugi się zabił, tak? Cześć.
Bo awczyłem chwilę.
Oj, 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 oj. Jest schody, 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 schody. Ja cofnę przez, yy, przez dropa. O kurwa.
Kurwa, przecież został w łeb, no zlagowało mnie.
<laughs> Akurat jak pięćdziesiąt mu zabrałem. Tak, tak, pięćdziesiąt. Trzymaj jawkę. Aha, dobra.
Nie, kupiłem, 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 kupiłem.
Dobra, fajnie. <laughs> Dobra, będzie git, będzie git, zobaczysz. Akurat wbiłem rangę, wiesz, szeryfa. Tak, no nie chciałbym jej stracić. <laughs>
Jestem obity już.
Kur... Jest po lewej stronie. Nie, będę rzucał zaraz tą broń. Wyszedł na longa. Był przy dziurze z longa.
Na longu jest?
Tak, był przy dziurze z longa, wyszedł i się schował teraz.
Drugi?
Rushmak... Nie, Rushmak ten nie wyjdzie. Czekaj, bo to jest piąta, szósta, to... Eko i w następnej kupimy? To dawaj, blokiem.
Chyba ta.
Jest po prawej. No i fajnie. Idę na longa. Będzie long, będzie long, bo słyszałem jednego jest w rogu.
Przeszedł. Przeszedł, dobra, przeszedł na, na respa, uważaj. Robię mu sneaky brick na plecy.
Jest już ten, kurnik. Pomóż mi. Kurde, nic mu nie zabrałem, uważaj.
Nice. Pierwsza, nie, druga runda wreszcie. <laughs> Long, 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 long. Oj, zły smoke. Ale chyba drop jest.
A, wyskoczył, dostał demo. Na fontannie już.
O.
Dobrze. Ulał to śmiałci.
Palma. Palma?
Dadaj.
Palma. <laughs> O, nie stać mnie na Mołotowa. Dobra. Coś będzie long u mnie. Jestem na blisko. Drugi jeszcze long chyba. A nie?
Kurwa, dostał za pięćdziesiąt.
Ej, no nie bluźnij, nie chce mi się potem pikać.
Roku. A i tak to przegramy.
Nie. Pewnie City, nie?
Ta, fontanna.
Kurwa. dwadzieścia cztery w jednym, no.
Nie w luzie, nie chcę się tego pikać.
Ale ty i tak nic nie rozumiesz. No czekam, aż mi to odpowiesz potem, jak ci, jak ci powiem, żebyś nie bluźnił.
Dobra.
No kurwa.
Nie no kurwa, wyszedł z tej dziury i...
City czy Smoke?
Sit.
Jest tak akurat się nastawiłem na heada, nie? <clears throat> To jesteś gotowy?
Na małe kliku, kliku, no jasne.
Nawet na duże kliku kliku, powiem ci. Takie duże, że wola Boga. Nie wszedł mi smoke, obaj są tutaj na dole. Podchodzą do domku.
Nie no kurwa, gość dostał piętnaście strzałów i dostał tylko dwa. Drugi pod spodem jest też.
Mhm. Co? dwadzieścia cztery w dwóch, no. Ale tam za pierwszym razem, co do mnie strzelił, to go nie widziałem. Jak, po tym, jak rozbiłem szybę. Mac dziesięć, mój drogi. Mac dziesięć rush, środek, szybki plant, te sprawy, nie?
Pałka, pałka.
Res, press, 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 press.
No gość mi pikuje.
Ale miałem farta, nie sądziłem, że wszedł już. Ha, jeszcze nie zginąłem. E, kupić ci coś?
Tak, kup mi kałacha.
Dobra, trzymaj.
Dziękuję.
De nada, signor, de nada. Oj, nie trafiłem w dziurę. <laughs> Nie, sorry. Nie przeskoczyłem tak, jak żem chciał. Znowu coś resp chyba, albo coś zbliżonego. To ja. Nie boję się, ładnie.
Kość! Za koparką był.
<laughs> Ale bukakę. <laughs> O nie. A plan był taki dobry, słuchaj. <laughs> Że wiesz, sfleszuję ich i ja sobie pójdę na górę w międzyczasie. Nic.
Nie no, ale <clears throat> powiem tylko tyle, jak ja nie grałem w C S A od trzech miesięcy, to nie chcę grać. Dawaj jako.
Eko? To takie pół eko z berettami, dobra? Jest na kamieniu. Co? Ty. Strzeliłeś mi dwa headshoty i zabrałeś mi dziesięć H P.
Coś.
Magia Glocka. Domek, dom, znaczy garaż, przepraszam. Za osiemdziesiąt garaż. Dobrze. Beretty są przy bombie. A, już nie zdążysz.
Ja już go widziałem, ale miałem ze trzy kule w magazynku. Musiałem ładować.
Trzeba było za kamień, tak wiesz.
Dobra, biorę, biorę tę awkę.
A bierz i postaraj się wycelować na tego, co po tym kamorze wchodzi. To z respa go powinieneś widzieć.
A jasne, tak.
Weź go dołu. Na. Nice.
Fleszyk górą.
Domek, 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 domek. Po schodach znowu ktoś nie chodził.
Go zafleszowałem.
Tego nie. <laughs> Dobra. Myślę, że znowu będzie kamień, tylko teraz drugi będziecie chciał dopaść może z wody czy gdzieś, nie mam pojęcia. Boże, nie umiem teraz przeskakiwać przez to. Domek jest. Także się schowaj.
Jeden był kamień na pewno, ale akurat patrzyłem na szopkę.
Kamień, papier, nożyce. A może go podejdę. Nice. Ej! A, dobra, tu jest typ. Kurde, headshota chciałem zrobić, się odsunął.
Ej.
A najpierw to w ogóle myślałem, żeby go nożem dziabnąć, ale wiem, jak się kończy używanie noża w moim przypadku i wiesz. <laughs> Wolałem z kałacha.
Lepiej nie ryzykować, Byszku.
<laughs> Tak. Masz pistolet, jakby ci robili z pupy sanki. O, przeskoczyłem teraz normalnie. Coś skanowało do mnie z respa. Kurde, drugi woda po lewej, za dwadzieścia sześć. Aha, dobra. I resp ich ze skautem. Masz granat, to rzuć w te drzwi na dole. Po lewej, po lewej. To sobie je rozbijesz i będziesz widział. Tu no. Ale to nie musisz tu wchodzić. Jakby co, to kałach przy bombie leży. Potuptaj jeszcze, potuptaj. <laughs> Że ty tu ugrałeś. O Jezu.
Łatwiutko, czat.
Ależ to <laughs> No i nice, panie.
Łatwiutko.
Mamy te same statystyki. Wiesz?
Idę naokoło.
Idziesz naokoło, dobra. To ja tu się nie wychylam jeszcze. Domek jeden. Weszli na piętro.
A są na piętrze. Na pewno jeden.
Jeden zeskoczył, idzie na respa. <gasps> Jak on tego heada zasadził?
Skąd?
Z lewej, z respa naszego. Szedł na respa, był przy kamieniu, co my wchodzimy do domku. Stamtąd mnie zabił. Praktycznie. Co za typ?
Widział cię, widział cię, kamień za tobą, no tu. Drugi z prawej o.
Powiesz mi, jak to mogło nie wejść?
No, powiem ci, jak to mogło nie wejść, że niestety mnie też zabił. Ale dobry obiaddo. Oczywiście już się pies tym interesuje, bo postawiłem na biurku.
Dwóch na zewnątrz.
Dwóch na zewnątrz.
Drugi był na środku. Jakby coś. Dokładnie tutaj.
Poczekam. Czy wychylę? Nice.
La putas!
Już jestem z powrotem, wziąłem sobie dwa widelczyki do papu. Kurde, cisza, za duża cisza. Z respa też cicho na razie. Hmm, ktoś otworzył drzwi. Strzelili z y, ciężarówki. Schowaj się.
Nie, to jest w schodach, lol.
Dobra, skitraj się. Nice.
Ale gość się władował w sanki.
No. Specjalnie tego Mołotowa tam wypuściłem.
Ja też.
Aha. Dobre. Masz, trzymaj tego. Flash idzie lewo.
Nice, bo ja właśnie musiałem przeładować.
Drugi kamienie. Idę na górę. O Jezu, zabił mnie za pięćdziesiąt cztery obity z kamienia.
Przeskanował mnie niestety. Przeskanował, no widziałem go, ale nie zdążyłem, strzeliłem później, no.
Aha, aha. Czaj.
Przykro mi, zdarza się i tak. Plecy nam zrobił, wchodzi od piwnicy.
Squeeze. dziewięć H P mu zrobię.
Dobra, eko, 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 eko. Muszę mieć na awkę. Ja sobie tu na nich poczekam, bo nie obkrążają teraz cały czas.
Mhm. Dobra. Też poczekam przy, yy, przy łódce. Tupie coś w domu. Ale chyba parter. Kur. Jest nade mną.
Tego nie widzę.
Mhm. Dobra, spoko. Ja się tu schowam. Poczekam, może przyjdzie. Zszedł. Och. trzydzieści pięć w dwóch. Takie echo ugrać.
Ale byłem pewny, że mam jeszcze tego defusera. Zapomniałem, że totalne eko poszliśmy. No. No i łatwiutko czat.
Czy tak łatwiutko, to nie wiem. Ale zrobim co możem, nie? Jest kamień. Gdzie drugi?
Nie wiem.
Ja wbijam do domu. To nie na moje nerwy. Myślisz, żeby wejść na dach i patrzeć?
Nie, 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 to są na zewnątrz.
No spoko, dobra, to ja się schowam bardziej. Drzwi sobie otworzę, te sprawy, nie?
Chowanego co z nimi pogram, bo... Mam
<laughs> Akurat, akurat się schowałem, słuchaj, w kwiatku.
Bo jednego zabiłeś już.
<laughs>
Kwiatek jest O P.
Co jest O P? Kwiatek?
Kwiatek.
<laughs> Tak może być. Znowu cisza.
Nie no, kość koparką stoi.
Giń! trzydzieści trzy w dwóch.
Dobra, pikuję awkę. Jak meczu wszystko, więc full focus.
Full focus, nie ma jedzonka. I'm ready. And I know it. Ile w ten łeb musi dostać ten luj? O, nice. Nice, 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 nice.
Nie spodziewał się.
No, ale ledwo wygraliśmy, bo im oddaliśmy chyba z dwie rundy.
Pod pero nam nie poszło.
No, też prawda.
Zresztą, słuchaj, powtórzę się. Nie gram już od bardzo dawna.
Mhm.
Silver jeden i Sheriff. Sheriff siedem kili. Dobra.
Dobra, typie, ja ci bardzo dziękuję za giereczkę, prawda? YouTube też ci bardzo dziękuję za twój wkład.
Ja. Ja również dziękuję bardzo. I do następnego.
Do następnego, hej!
Buziaczki, cześć.
Pa, pa, pa!